Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Łódzki Kapitał Ludzki, Magda Majewska, witam Państwa. Zgodnie z obietnicą daną we wrześniu, dziś chciałabym Państwu przedstawić kolejnych liderów programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Tym razem będą to zwycięzcy konkursu w ramach priorytetu ósmego – Przedsiębiorczość. Zaczynamy od tych, którzy zdecydowali się założyć swój własny, mały biznes.
Stowarzyszenie nagrodzone zostało za projekt Zadbaj o swoją przyszłość.
Gratuluję serdecznie. Proszę przyjąć tą statuetkę.
Gratuluję serdecznie.
W ramach projektu musimy rozróżnić dwie ścieżki. Jedna ścieżka była to ścieżka tak zwana zawodowa, w ramach której osoby nie otwierały własnej działalności, natomiast przechodziły specjalne szkolenia. Miały poradnictwo psychologiczne, doradztwo zawodowe, pośrednictwo pracy, szkolenia według potrzeb, po których mogli odbyć albo staż, albo praktyki zawodowe sześciomiesięczne, bądź też subsydiowane zatrudnienie. Natomiast druga ścieżka jest to tak zwana ścieżka biznesowa, w ramach której udział brało czterdzieści osób. Z tych czterdziestu osób trzydzieści sześć osób uzyskało dotację i rozpoczęło prowadzenie własnej działalności gospodarczej.
Projekt pozwoli mi zrealizować wreszcie życiową pasję.
Te czterdzieści tysięcy, które oferował projekt, to wsparcie finansowe w czym pomogło?
Mogłam sobie pozwolić na to, żeby kupić taki wymarzony piec z prawdziwego zdarzenia do wypału ceramiki. Zakupiłam sobie takie super koło garncarskie, którego bym pewnie nigdy wcześniej za własne środki nie kupiła. Wyposażyłam biuro, pracownię, kupiłam wiele, wiele materiałów do produkcji, glinę, szkliwa. No myślę, że nie byłoby mnie stać na to, jeśli nie, nie otrzymałabym takich środków.
Czy w tej chwili ta firma, którą Pani założyła dzięki projektowi unijnemu, a to jest Pani źródło utrzymania, czy tylko realizacja swojej pasji?
No w tej chwili powiedziałabym, kolokwialnie mówiąc, jest tak na styk, ale wszystko naprawdę idzie w dobrym kierunku i wierzę, że będzie super.
Czy zajęcia w projekcie pomogły w przygotowaniu biznesu?
Tak, te zajęcia oprócz kwestii finansowych, te zajęcia były bardzo kluczowe z tego względu, że byłem pewien, że dokonałem dobrego wyboru.
A pomoc finansowa?
Na pewno, gdyby nie ta pomoc finansowa, w ogóle nie mógłbym wystartować z programem. Ona była tutaj kluczowa. Ale wybór tego, czym będę się zajmował, no też był równie ważny.
Te czterdzieści tysięcy co pozwoliły zrobić?
Pozwoliły na wyposażenie biura, na zakup oprogramowania, na wykupienie licencji, zakup samochodu również.
Czy w ramach projektu były także zajęcia, jak sprzedawać swoje towary?
Tak, tak. Mieliśmy szkolenie i pracownicy byli bardzo pomocni, z tym, że no, życie też troszeczkę prostuje pewne rzeczy, prawda? I trzeba się dostosować, bo mamy takie wyobrażenie, a potem stykamy się z rzeczywistością i jednak ona wygląda troszeczkę inaczej. Także no, wkładam dość dużo starań, mam własną stronę internetową, dzięki właśnie pieniądzom z dotacji. Na razie re- realizuję głównie, pracuję realizując indywidualne zamówienia, dlatego że to jest rękodzieło, bardzo czasochłonna i pracochłonna, pracochłonne produkty, więc ja też nie mogę sobie pozwolić, nawet nie chcę, żeby to była hurtowa sprzedaż. Ma być to rękodzieło, unikatowe produkty, no i unikatowi też klienci, prawda? Właśnie na tym mi głównie zależało, żeby to były pojedyncze egzemplarze, każdy inny, żeby nie były identyczne.
Co zmienił projekt w Pani życiu?
No myślę, że zmotywował mnie do tego, żeby powiedzieć tak, teraz spróbuję robić to, co zawsze chciałam. Kończę z pracą w biurze od ósmej tam do osiemnastej, bo tak wygląda praca architekta. I spróbuję robić coś, co, co sprawia mi przyjemność. Bardzo duża zmiana w życiu, ale myślę, że na plus, bo jest to jakieś tam doświadczenie, którego się nie da z niczym innym porównać i, i nawet jeżeli są jakieś wzloty i upadki i nie jest tak różowo, jak miało być, no to na pewno bardzo dużo uczy, tak? O sobie i o tym, jak sobie radzić w życiu.
Przedsiębiorcy wykorzystywali środki unijne, aby unowocześniać swoje przedsiębiorstwa. To były inwestycje w nowe maszyny, szukanie nowych rozwiązań technologicznych. To wsparcie jest niezwykle istotne na tym poziomie małych i średnich firm, gdzie o nakłady inwestycyjne było trudno, gdzie pozyskanie kredytu było również trudne.
Udowadnianie wiarygodności bankom to musi być historia firmy, trwałość przychodów, a w małych i średnich firmach nie zawsze było to łatwo. Stąd wydaje mi się, że to wsparcie, tak jak to obliczyliśmy dla małych i średnich firm na poziomie trzystu pięćdziesięciu milionów, było niezwykle istotne. Wsparcie dla przedsiębiorstw przekroczyło kwotę pięciuset milionów, ale tak jak powiedziałem, to szczególna szansa na rozwój, na budowanie firmy, na zatrudnianie nowych osób, na sięganie po nowe technologie, na utrzymywanie pozycji na rynku dla tych małych i średnich.
Stypendia dla doktorantów nauk humanistycznych. Co unijne fundusze zmieniły w ich życiu?
Kolejny raz w gronie laureatów odnajdujemy Uniwersytet Łódzki za program Doktoranci – Regionalna inwestycja w młodych naukowców społeczno-humanistycznych.
Gratuluję serdecznie tych stypendiów.
Gratuluję.
Nie ma wątpliwości co do tego, że współczesny świat wymaga nie tylko ludzi, którzy będą rozwiązywać problemy, ale także tych, którzy te pytania podstawowe będą stawiać. Doktoranci kierunków humanistycznych to są właśnie ci ludzie, którzy są pełni niepokoju intelektualnego i stawiają niezwykłe pytania, na które oczywiście podejmują próbę odpowiedzi.
Jeżeli jest projekt, to znaczy, że jest dużo młodych, zdolnych ludzi, którzy a, chcą w tym projekcie brać udział.
Tak, oczywiście, i my staramy się, w związku z tym, że mamy tak dużo ludzi, staramy się wspierać ich rozwój intelektualny, pozyskując także zewnętrzne środki na ten cel.
Pierwszy raz odważyliśmy się stworzyć projekt dla doktorantów nauk społeczno-humanistycznych i na dodatek udowodnić, że wsparcie kierowane do tych doktorantów ma znaczenie i przełożenie później na rozwój regionu.
Jakie były tematy tych prac doktorskich?
Bardzo różne. To były tematy przede wszystkim związane z strategią rozwoju województwa łódzkiego, z regionalną strategią innowacji, a więc zależało nam głównie na tym, żeby nie były to stricte naukowe prace pisane do szuflady, mówiąc kolokwialnie, tylko po prostu takie prace, z których będzie można później skorzystać, przygotowując czy też kolejne strategie na kolejne lata rozwoju województwa, czy też w jakimś bezpośrednim przełożeniu na, na rozwój regionu.
Czy planujecie kolejne takie projekty, jeżeli oczywiście będą takie konkursy?
Tak, oczywiście wiemy, że jest bardzo duże zainteresowanie wśród doktorantów także pozostałych nauk. W tej chwili jesteśmy w trakcie realizacji projektu bliźniaczego skierowanego do doktorantów nauk przyrodniczych i technologicznych i mamy nadzieję, że skończy się takim samym sukcesem jak projekt Dream S H.
Projekt Eureka łączy biznes i świat nauki. To niezwykle ważne połączenie.
Projekt Eureka jest jednym z takich projektów. Mimo że jest to projekt kompletnie niekomercyjny, non-profitowy, to dlatego szczególnie się cieszymy, że została doceniona nasza praca w kontekście budowy takiej innowacyjnej platformy, która ma za zadanie łączyć biznes z nauką i środowisko akademickie ze środowiskiem biznesowym.
Sam pomysł w pewien sposób ewoluował w trakcie realizowania projektu, to znaczy pierwotnie miała być to platforma wymiany tak naprawdę informacji pomiędzy uczelnią a uczelniami a biznesem, a tak naprawdę stworzyliśmy, czy doszliśmy do tego, że bardziej potrzebne jest stworzenie takiej bazy kompetencji województwa łódzkiego, w której będzie można znaleźć, częściowo już można znaleźć informacje na temat, która osoba, kto konkretnie czym się zajmuje, która instytucja czym się zajmuje, który, jakby jaki sprzęt można znaleźć w poszczególnych instytucjach. Także staraliśmy się zebrać na podstawie informacji, które istnieją w internecie, bo jakby takie było pierwotne założenie, to kto czym dysponuje na terenie województwa łódzkiego.
Panie Marszałku, co się udało osiągnąć dzięki wdrażaniu projektów wspierających przedsiębiorczość?
Priorytet ósmy, który wspiera przedsiębiorców, miał kilka bardzo ważnych efektów. Jeden z nich, taki największy, jeśli chodzi o liczby, to osiemdziesiąt pięć tysięcy osób, które zostały przeszkolone na potrzeby zarówno swoich pracodawców, jak i na potrzeby nowego zawodu w sytuacji, gdy byli na przykład zagrożeni zwolnieniem z pracy. W ramach tych osób to osiem tysięcy osób w wieku pięćdziesięciu plus, czyli w wieku starszym niż pięćdziesiąt lat, taka grupa dosyć trudna. Na drugim spektrum tego, czy drugiej granicy spektrum tego zjawiska było trzy tysiące przedsiębiorstw typu spin-off, spin-out. To są przedsiębiorstwa, które generalnie są związane z innowacją. To bardzo ważne i cenne z naszego punktu widzenia. No i nie można zapomnieć o tym, że wspieraliśmy także stypendiami doktorantów, czyli zapewnialiśmy im to, żeby mogli kontynuować swoją naukę i przynosić naszemu regionowi ważne, e, przydatne badania, ważne, przydatne rezultaty, patenty. To z naszego punktu widzenia jest ważne i myślę, że w nowej perspektywie finansowej przedsiębiorcy i potrzeby pracujących w przedsiębiorstwach ludzi będą bardzo wysoko na liście priorytetów.
Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.